Film, który za chwilę zobaczysz, kaleczy piłkę nożną i powstał jedynie w celach humorystycznych, tak więc proszę, żebyś traktował go w ten sposób, no i mam nadzieję, że Ci się spodoba. Siema, tutaj Koza, kanał Koza Sport. Dzisiaj mamy śmigus dyngus i dlatego z moim bratem stwierdziliśmy, że nagramy mokre karne. Niestety brat przyjechał w odwiedziny i nie dysponujemy dobrym sprzętem, dlatego żeby wyrównać szanse gramy w takich butach. No i zasady tego materiału są proste. Gramy konkurs jedenastek i ten, kto przegrywa, dostaje wodą na twarz, więc chyba nie chcę przegrać. Mam nadzieję, że wam się spodoba.
Grajmy już.
Druga seria musi się udać, bo on wali z czuba i się tego nie da obronić.
Udajesz czy czarujesz? Nie tak mocno!
Znowu pod tym, no. Dwa razy już mogłem obronić, nie? Dwa razy. Dobra, teraz się uda.
Ta ręka! Zawsze jest tak. Tam miało być, a było gdzie indziej.
Czwarta tura, 3-2, nie jest dobrze. Dobra, no spróbujemy.
Ja wcelowałem wszystkie, ty żadnego.
To jest twój czwarty strzał.
Tak.
Dobrze. Jest 4-3. A czy jeszcze mam szansę? Bo muszę obronić.
Proszę.
Jest 4-2. Czyli to jest na dobrą sprawę honorowy. Bo już go nie dogonię, nie? Piąta seria, no, hashtag mokry koza.
Mokry koza. Jedno jest pewne. Koza na bramkę się nie nadaje.
No dobra, tak więc ja przegrałem pierwsze wyzwanie, ale będzie jeszcze dogrywka. Nie na aparat, nie na aparat. Będzie jeszcze dogrywka. No już. <coughs> Dobra, to zaczynamy? Jestem mokry, nie wiem czy widać. <coughs> Jest zimno. Pierwsze uderzenie.
Nie da mu tej przyjemności.
Runda numer 2. Mam bardzo dużo wody w uszach. Serio. Au.
No look, no look.
No dobra.
Spokojnie, wytrzymać przewagę i trafiać. Właśnie tak.
Totalnie się rozkojarzyłem. Nie wiem, co się dzieje. Ach. Kurde! Musimy to nagrywać od początku, co?
Nie, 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 nie. Zaczynamy czwartą rundę, jest chyba 3-1. Znaczy w montażu macie to wszystko napisane, mam nadzieję, że się nie pomyliliśmy. Jeżeli tak, to przepraszam. Ważne, że prowadzę na pewno dwoma i będzie teraz trzema i on nie strzeli. Zobaczycie, patrzcie. O Jezu!
Nie strzelił. Teraz szansa dla mnie.
O synu! W końcu musiał w środek.
Ostatni strzał.
Zaczynamy rundę piątą. Jest 3-1. Już wiem, że wygrałem. No ale czas to przypieczętować, nie? Będzie dobrze. Oj, oj, oj. Jest remis, dlatego o wygranej zdecydują poprzeczki. Będzie nagła śmierć, ale na początku. Pozwólcie. A, patrząc w kamerę ciężko. O. No dobra. Nagła śmierć, poprzeczki.
Tylko kwestia butów.
Czy jak nie trafię, to znowu myleję, tak? Wow. Wow. Super, materiał wyjdzie. Proszę, nie lej. Lej, proszę. Proszę. Au, ale no nie tak, ty! Tak więc przegrałem. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, możecie zostawić łapkę w górę. Jezus Maria. O Boże święty, ty, jak... No!